This right here is my type of party. Five more hours, we're just getting started. This right here is my type of party. Five more hours, we're just getting started. Five more hours, we're just getting started.
Witam Was wszystkich w kolejnym filmiku. E, Dzisiaj chcę Wam taki poruszyć temat, znaczy no nie wiem, czy to temat, tylko sprawę, która mnie spotkała wczoraj. No mm, i chodzi tu o to, wiem, wczoraj nie nagrywałam, no ale nic nie napisałam na Facebooku, no żadnego postu, ale chodzi mi o to, bo nie wiem, jak dobrze znacie Dianę, to wiecie, to moje pierwsze konto, nie mówiłam wam tego wcześniej, no ale to było moje pierwsze konto na M S P. Czy miałam jeszcze jedno konto wcześniej, no ale nie pamiętam w ogóle niczego, ani login, <laughs> loginu, ani hasła, więc Diana to takie jakby moje pierwsze konto na M S P, więc no. Yy, I wczoraj zostało one okradzione i się tak po prostu... Nie wiecie, jakie to jest dla mnie... No bo moje dwa ulubione konta to właśnie Samantha i Diana. No bo wiecie, Samantha to to, na co wchodzę i tak dalej, a Diana to moje byłe konto, którego na pewno nie zapomnę i tak dalej, no ale... No ale wiecie, o co chodzi, no... Hmm. Przepraszam, wracam do was z powrotem, bo moja siostra musiała wejść na chwilę do pokoju. No więc... No, strasznie mi z tego powodu smutno. Tym bardziej, bo nie mogę uwierzyć w to, ile ludzi na M S P jest właśnie takich. Pokażę wam tą osobę, żeby nie było za chwilę, no wiecie. To za chwilę do was wracam, no. No właśnie to jest ta osoba, Martysia trzy tysiące siedemset. No, mam nadzieję, że ona mi odda te konto, ale nie wie, ile one dla mnie znaczy. Wiem, ma jedenasty level i tak dalej. No, ale to naprawdę moje konto bardzo dawne już. Pierwsze konto, tak jakby. No i po prostu nie mogę. Wiem, teraz jak ty to oglądasz, to pewnie y, powiesz tak, y, że sobie y, robisz, nie wiem, niewiniątko i tak dalej, ale no, no, no tak, były momenty, że już po prostu się strasznie wkurzyłam, no bo to No to nie jest normalne, wiecie. Za chwilę to się popłaczę. No, że... Yy, hmm, co tu wam powiedzieć? No, że Diana to, to nie jest takie normalne konto. To tak jakby, no wiecie, to moje początki na M S P, to prawie no wszystko, co mnie kiedyś tam spotkało, pamiętam to wszystko i tak dalej. No ja już bym wolała, żeby moje drugie konto, taki chłopak dziwny, nie wiem co tam było, mi ona go zabrała, niż właśnie Dianę o wiele bardziej, no. Kur, przez to mam teraz dziwny głos jakiś. No, a jeszcze dla przypomnienia pokażę wam Dianę, bo kupiłam sobie w niedzielę V I P a i teraz wchodziłam na nie, te konto na razie. Dopóki się akurat ta rzecz nie spotkała. Ech. No. No i to właśnie moje konto Diana. Wiem, wiem, to pewnie dużo teraz z was, jak to ogląda, to e, tam strata konta, to tam. Hmm. No ale są same wspomnienia takie, które wiecie, to było już bardzo dawno. Więc no, bo założyłam Dianę trzy miesiące wcześniej niż Samantę, więc no wiem, trzy miesiące to tak dużo, to, to co nie jest, no ale wiecie, o co mi chodzi. Mam nadzieję, że ta Martysia, chociaż że nie wiem, kto to dokładnie jest, odda mi te konto, bo naprawdę ja już tutaj coraz bardziej, no, myślę, że nadal je mam, chociaż że nie mam. To jest strasznie smutne. No, teraz do niej te słowa wskażę, że hmm, jak ona by mogła się czuć, jakby jej te konto zabrano, albo coś w tym stylu, bo dla mnie Diana jest tak samo ważna jak Samantha. To... no... Przepraszam. No i to chyba tyle, co chciałam powiedzieć. Ja tu za chwilę naprawdę się poryczę. Bo wiadomo, jejku, zachowuję się jak jakiś dziewięciolatek, chociaż że mam trzynaście lat i to jest po prostu... Ale naprawdę po prostu nie mogę w to uwierzyć. Ale teraz powiem ci tak po prostu, że... No oczywiście do Martysi są, są te słowa skierowane, że Już zapomniałam, co miałam powiedzieć, nie no, po prostu super. Że, że mam nadzieję, że w końcu dotrze to do ciebie. Pomyślisz nad tym chociaż trochę, bo to dla mnie naprawdę ważne. A nawet jak ty i tak mi nie oddasz tego konta, to i tak już ci, którzy to obejrzeli, co oglądają te konto, znaczy no, konto, mój kanał, ten odcinek, właśnie to wszystko, to już wiedzą, jaka ty jesteś, jaką ty jesteś osobą i po prostu tyle. Jak mi nie oddasz tego konta, to ja nie wiem, co po prostu będzie, no już po prostu, bo od niedawna to po prostu mi się te M S P znudziło i tak dalej, ale teraz znowu wchodzę i tak, no, bo nic nie mówiłam na filmikach, że o, już M S P mi się nudzi, no ale nagrywałam dla was, no bo to wy to lubicie. W końcu ja też polubiłam znowu M S P, tak jak było kiedyś, ale teraz znowu coś, co mnie, no, spotkało, no, straszna rzecz. Mam nadzieję, że zrozumiesz to. Wiecie, do kogo te słowa są skierowane. No i też mówię to do innych osób, które też tak postępują i tak dalej, żeby pomyślały sobie, jak to, jak to inne osoby mają, których, które właśnie się okradło i tak dalej. Że to naprawdę jest nie takie, o, że sobie okradniesz i o, masz sobie dużo kasy, dużo diamentów, sobie wszystko poprzesyłasz, ubrania i tak dalej. No i jesteś zadowolony, ale to nie jest tak właśnie, jak się komuś wydaje. Ktoś na te konto pracował, zapłacił, nie wiem, żeby kupić V I P a i tak dalej. A to, no, koniec. Mam nadzieję, że wszyscy zrozumieli to, do czego chciałam dojść, no i chyba doszłam, nie wiem dokładnie. I że, że odzyskam jakoś Dianę, no. Nie będę tutaj się już rozżalać nad sobą, nad sobą czy coś, więc po prostu cześć, zobaczymy się w kolejnych filmikach. No. Mam nadzieję, że to do was wszystkich dotarło. To, co ja powiedziałam do innych osób, które okradają konta i tak dalej. I po prostu do tych, którzy są dobrzy na M S P. I zobaczą, mm, jakie to szczęście, że oni są przynajmniej normalni, rozsądni ludzie, a nie tak jak inni niektórzy. Mam nadzieję, że te moje słowa zapamiętacie. No. I mam nadzieję, że obejrzeliście ten filmik cały, a nie tak jak każdy prawie robi, że tylko sobie zobaczy najlepszy moment i tyle. No, więc widzimy się w kolejnych filmikach. No i cześć. Jejku, a ja o najważniejszym prawie zapomniałam. Czyli o Okej. Gosia Wiciak jeden dwa trzy, Fran Małpa dwa i Ewa Marchewa. Yy, I jeszcze Martyna A zero jeden dwa trzy. No, no to dziękuję za obejrzenie i, i widzimy się w kolejnych filmikach. To cześć!
This right here is my type of party. Five more hours, we're just getting started. This right here is my type of party.